Cześć, słuchajcie, dzisiaj Wam prezentuję piękne Volvo X C sześćdziesiąt. Piękny czarny lakier, zobaczcie sobie, jak to, słuchajcie, wygląda. Bardzo fajna wersja Ocean Race, zaraz Wam pokażę, co my tu mamy. Słuchajcie, przede wszystkim technicznie, szesnasty rok, dwulitrowy diesel, sto dziewięćdziesiąt koni. Mm, bardzo dobrze to jeździ, mamy jeszcze możliwość przełączenia go w tryb sport. Wtedy naprawdę daje radę. E, zaraz Wam tu pokażę, co mamy wewnątrz, zewnątrz. Słuchajcie, to co, może z zewnątrz sobie przejdziemy. E, tutaj mamy światła L E D do jazdy dziennej, do jazdy w nocy. Słuchajcie, mamy tutaj, ym, światła biksenonowe, dodatkowo skrętne. Słuchajcie, opony mamy, felgi tutaj mamy chyba osiemnastki, tak jest, osiemnastki, tarcze, klocki przód i tył nowe. Wersja, tak jak widzicie, słuchajcie, Ocean Race. Zaraz Wam pokażę, czym ona się charakteryzuje. Tak to wygląda, słuchajcie, z zewnątrz. I zaraz przejdziemy sobie, słuchajcie, do środka. Dobra, czujniki parkowania z tyłu. Tak jak tu widać, strasznie ostre słońce, wszystko mi się tu odbija. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Że nie trzeba będzie poprawek do tego filmu nanosić. Słuchajcie, bardzo duży bagażnik. Jeszcze jakaś oryginalna torba Volvo pewnie z jakimiś gadżetami. Słuchajcie, tu pod spodem mamy przypuszczalnie koło. Nie, nie ma tego koła, jest zestaw. Jeszcze taka wnęka, żebyśmy sobie tutaj coś schowali. Dobra, chowam. E, roleta. Roleta, słuchajcie, zakładamy. Roleta z wersji Ocean Race. Tutaj mamy mapę świata z zaznaczonymi takimi punkcikami, gdzie te zawody żeglarskie się odbywają. Zamykamy, jedziemy dalej. Słuchajcie, tylna kanapa jak nowa. Bardzo ładne przeszycia, słuchajcie, z taką pomarańczową nicią. Już dostrajam ostrość, mam nadzieję, że będzie widać. Widać, widać. E, dodatkowo tutaj, słuchajcie, mamy jeszcze uchwyt na napoje dla pasażerów z tyłu, jakiś drobny schowek. Tutaj jest nagłówek, nam się wysuwa do góry, gniazdo do ładowania, tapicerka skórzana. Tak wyglądają boczki. Przechodzimy do przodu. Słuchajcie, tutaj mamy sterowanie szybami, lusterkami. O, moment, bo nic nie widać. Teraz widać. Tutaj mamy szybki, tutaj sterujemy lusterkami. Możemy sobie je też składać. E, one się automatycznie składają po zamknięciu samochodu. Tak nam wygląda, słuchajcie, fotel kierowcy. No i tutaj już przejdę tędy, tak wygląda, słuchajcie, fotel pasażera. Mm, tutaj widzę, że w telefonie mi się odbija coś, jakby to było brudne, ale to jest tylko światło słoneczne. O, teraz już tego nie ma, jak tam ręką przysłonię. Słuchajcie, skórzana kierownica, bardzo wygodna. Aha, światła automatyczne. Proszę bardzo, bardzo fajne dywaniki. Oryginały Volvo. Wsiadamy i zobaczymy, co się dzieje w środku. Słuchajcie, sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy przebiegu w tym momencie. Kluczyk. Gdzie jest kluczyk w kieszeni? Moment. Jest.
Niech nam się tu ostrość dostroi. Słuchajcie, zegary mamy elektry-, elektroniczne, one nas tu informują o różnych rzeczach. Możemy sobie zmieniać tryby tych zegarów. Są bodajże trzy, w zależności co komu wizualnie pasuje. Słuchajcie, po lewej na kierownicy sterujemy sobie tempomatem, po prawej radiem. Tutaj mamy wyświetlacz, w samochodzie dodatkowo mamy podgrzewane fotele, lewy i prawy. Bardzo fajna sprawa, czyli podgrzewana elektrycznie przednia szyba, tu się ją włącza, możemy też sobie nawiew na full na nią wtedy dać. Wyłączam, bo jest gorąco, nie ma sensu, żeby nam się grzała. Lusterko wsteczne oraz lusterka boczne mamy w tym aucie fotochromatyczne, czyli te samo ściemniające. Nikt nas nie będzie, że tak powiem, raził. Tak wygląda, słuchajcie, panel tutaj główny. Dodatkowo w tej wersji też tutaj mamy takie, jak widzicie, wstawki z wypisanymi tymi miastami. Będzie widać, jak przybliżę? Będzie. Radio klasyczne jak w Volvo. I słuchajcie, czujniki parkowania tył to już mówiłem. No i generalnie tak na szybko, raczej by to było chyba tyle z takich ważniejszych rzeczy. A skrzynię mamy, słuchajcie, yy, automatyczną. Jak ją przerzucimy w tryb yy, S, to ten samochód kręci się dużo wyżej, później zmienia biegi i naprawdę fajnie jeździ. O poduszkach powietrznych, których tu jest masa, już Wam nie będę wspominał, ale, ale jest naprawdę fajnie. Jeszcze raz Wam pokażę go z zewnątrz. Bardzo ładne koła. Na ten moment samochód, słuchajcie, bez wkładu. A jeszcze z takich ważniejszych rzeczy, rozrząd był robiony w A S O przy chyba stu dwudziestu pięciu tysiącach kilometrów. Zresztą pełna historia serwisowa tego samochodu jest w A S O. Mamy ją też wydrukowaną u siebie, także jeżeli byście chcieli, to możecie sobie przyjechać i ją przejrzeć. Tak to, słuchajcie, wygląda. Jeździ się samochodem perfekcyjnie, bardzo wygodne fotele i bardzo ładny samochód. Słuchajcie, to wszystko na ten moment. Pamiętajcie, że jesteśmy na stronie brothers kropka samochody kropka p l. W opisie filmu jest link do naszej stronki, gdzie znajdziecie nasze samochody. Tu Wam go jeszcze pokażę. brothers kropka samochody kropka p l. Ewentualnie dzwońcie pięćset siedem sześćset siedem osiem sześćset siedem. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Cześć.